Witaj YouTube. Dziś, no cóż, pora zacząć się bawić nową zabawką, którą kupiliśmy sobie do naszej siłowni. Zaczynajmy. Gdy zrobiliśmy pierwszy zakup i były to hantle, pierwsze takie ćwiczenia, które jakby narzucają się od razu, to będziemy robić biceps, no i ćwiczenia, żeby go zrobić. I od tego zaczniemy. Jednakże zanim zaczniemy ćwiczyć biceps, no parę słów wyjaśnienia. Powinniśmy przede wszystkim wiedzieć, jak nasze mięśnie są zbudowane, żeby lepiej wykorzystywać te ćwiczenia, lepiej dobierać te ćwiczenia, gdy jakiś mięsień chcemy bardziej rozbudować. Zaczynamy od bicepsa, no to zaczniemy z grubsza omówić <clears throat> ten mięsień. Biceps to jest nazwa potoczna, ale nie oddaje jakby tego, jak on jest faktycznie zbudowany. Biceps jest to określenie na dwugłowy ramienia. Nazwy łacińskiej nie jestem w stanie wypowiedzieć. Znajduje się, każdy wie, między łokciem a ramieniem. Dwugłowy, dlaczego? Dlatego, że są to mięśnie dwa. Jest to głowa krótka i głowa długa. Długa jest na zewnątrz bardziej widoczna, krótka bardziej od środka. Ale myślę, że na grafice będzie to bardziej zrozumiałe. O wielkości naszego bicepsa odpowiada przede wszystkim głowa długa, a krótka odpowiada za jakby jego okrągłość i jego grubość. Jednak żeby on był widoczny w momencie, jak napniemy, to odpowiada jeszcze dodatkowo mięsień ramienny, który jest pod tymi dwoma. Biceps jest mięśniem, który bardzo szybko zobaczymy, wystarczy zgiąć ramię w łokciu, jest on widoczny, większy, mniejszy. Biceps jest mięśniem, który również pracuje przy ćwiczeniach na plecy, także nie mamy co katować go zbyt dużo, gdyż jest to mięsień mały.
Więc jeśli na treningu już robimy plecy, to nie ma potrzeby dodatkowo jakby zwiększać ilość ćwiczeń i serii, żeby wytrenować biceps. To tyle, jeśli chodzi o teorię i budowę. Jeśli kogoś interesuje dokładnie poszczególne mięśnie, budowę ramienia, bicepsu, przedramienia, w internecie jest naprawdę dużo bardzo fajnych materiałów na ten temat. A teraz przejdźmy do pierwszego ćwiczenia. Ok, gadu, gadu, a tu każdy pewnie czeka na jakieś konkrety, na konkretne ćwiczenie. Myślę, że warto zacząć od ćwiczenia, które uważam za jedno z lepszych, jeśli chodzi o ćwiczenie na biceps. Jest to naprzemienne uginanie ramion z sublimacją. Teraz dziwne nazwy. No, na przemian to wiadomo, a sublimacja to jest obrót nadgarstka, który następuje od momentu początkowego do momentu końcowego. Łatwo to skontrolować, jeżeli będziemy zwracać uwagę na kciuk. W początkowej fazie kciuk jest skierowany w naszym kierunku. Na koniec kciuk patrzy do góry. To jest ta sublimacja. Po co? Lepiej jest zaangażowany mięsień, a warto go jakby atakować z różnych stron. Inaczej biceps pracuje, gdy łokieć jest jakby za naszą linią tułowia, inaczej przed nami, a jeszcze inaczej jak właśnie jest sublimacja. Więc jedźmy z tym pierwszym ćwiczeniem. Co jest ważne w tym ćwiczeniu i jakie błędy starajmy się unikać? Ważne jest, żeby nie przesadzać z ciężarem. Nie chodzi o to, żeby popisywać się, że potrafimy ileś tam wycisnąć. Nie, biceps jest to takim mięśniem, który przy ćwiczeniu powinniśmy czuć. Czyli skupiamy się, wręcz patrzymy na niego, wykonując to ćwiczenie, żebyśmy czuli, że on faktycznie pracuje, czy przy podnoszeniu, czy też opuszczaniu ciężaru.
Nie ma co szarżować, bardzo łatwo zerwać ten mięsień. Następnym takim bardzo popularnym błędem to jest właśnie, gdy mamy za dużo i pomagamy sobie dziwnymi ruchami. A nie daj Boże, jeszcze dochodzą biodra i takie rodzaj zarzucania. Także ciężar dobierzcie tak, żebyście czuli ten mięsień i mogli panować nad ruchami tułowia. Odmianą tego ćwiczenia jest wykonywanie go siedząc. Jak wspomniałem, w zależności jak mamy ustawiony łokieć do linii ciała, angażujemy długą albo krótką głowę. I to ćwiczenie możemy wykonywać w wersji, gdzie jest bardziej zaangażowana głowa krótka. Wystarczy po prostu wysunąć łokieć. Jak to wygląda? Czyli na początku ruchu wysuwamy ramię przed siebie i dopiero wtedy zaczynamy zgięcie plus obrót w nadgarstku. Może tak być, że na początku, zanim opanujemy prawidłową technikę, no niestety nie możemy opanować ruchu bioder. Jak na początku sobie z tym poradzić? Wystarczy, jak się oprzecie o ścianę. Ja to robiłem przy framudze. W następnych odcinkach pokażę ćwiczenia, gdzie bardziej będziemy angażować głowę długą albo też głowę krótką. W ten sposób będziemy wiedzieli, jak dobrać sobie ćwiczenia, ażeby ten biceps był fajny.
Jeśli się podobało, subskrybujcie, dajcie łapkę i komentujcie. Zapraszam na kolejnego wapniaka. Do następnego.